Cześć widzowie. Zero. Dobra no, tym flikiem mogę was powitać. Jeszcze ze wczoraj mamy licznik.
Tym flikiem mogę was powitać, jeszcze ze wczoraj mamy licznik.
No i co? Chyba lecimy, nie? O, za wysoko. A jednak nie. Dobra. siedem na godzinę to za szybko. Nie mogę. Ah! Najlepszy lot w grze. Okej, spróbujmy. Okej. Hmm. Dobra. Widzowie, to jest nawet szansa dzisiaj, żeby wbić G, y, G trójkę, nie? Go, trójeczka. A, mm, a. Okej.
O Jezu, poleciałem na raz, zostawiłem mojego samego w defie. Zajebiście, nie? Nie, moja wina jakby. Ja mu dałem, nie? Jakbyś dał do prawej. Dziękuję. Zajebista do prawej. Jakby serio jest zajebista, nie? No on to strzeli. Oj, nie chce mi się nawet na to patrzeć. Nie no, przepraszam, okej. O, kasacja. Nie wziąłem tej setki. Dobra, ładny strzał. O Jezu, Kaszu, zaraz mnie strzeli coś. I... Dobra, zaraz mu napiszę. Oj, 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 nie trafiłem lekko w piłkę. Mm, ja dzisiaj nie mam formy. Wczoraj była forma, dzisiaj nie ma. Ryba, elo. Ja nalewam sobie picie i gram jednocześnie. No to się nie może najlepiej skończyć. Mhm. No to jest gol, bo nie umie bronić. Mniam. Mm. Naprawdę mniam. Jezu, co on robi? Przegram przez jakiegoś cymbała. Bro. Play to the end.
Biorę setę. Przebita. Mm, nie, bez bumpa niestety. A, myślałem, że... Nie, ja nie miałem już co zrobić. A, nie ma szans. Dobra, mój mi nie wziął sety. Ja od razu jadę po tą setę, please. Nie zrespiła się, jesteśmy w dupie. Masz. Zajebiście, tylko że nie do swojej niestety. Nie, rozdupi mnie. Mój niby ma więcej memera, ale gra jak Silver. Serio, nie? Od ziemi. Za plecki. Jezu, no widzi, że ja lecę, nie? Bo nie ma sety na szczęście. Taki szybki follow, nie? Taki fake challenge. No jakby głupi był ten challenge, ale już... Okej. Okej, mam to. Nie, ja to jakby przeforsuję ze sobą, no on mi weźmie to, nie? Mejo. Dobra, mam. Wezmę mu to. I strzał. Dobra, mój to ma. No mój to musi mieć. Dobra, mam. Nie wiem, jakim cudem to jest jego gol, ale dobra, ważne, że jest gol. Uff. Mm. Nikt mi nic nie pisał, okej. Temu demo. Na mojego wrzuta. Mhm, go tu nie ma. A ja chciałem to bloknąć. Ale może być. Tu akurat nie ma czasu na takie rzeczy. Dobra, ładnie akurat teraz. Uhu. Gdyby on tam był, to by było źle. U, ładnie mnie przeforsował i... No.
Co? Roblox. A nie mój to dobra. Ja zagram tak. Tak. I tak. Okej, jest jeden. W D F. No teraz jesteśmy w dupie, bo nawet jak... No przepraszam. Nawet jak... Ja mam zero boosta jeszcze w dodatku. Nawet jakbyśmy rozegrali akcję, to... Fire... Dobra. Aaa, chciałem triple pincha walnąć. Ojej, oj, no fajnie by było, bo leciał już tak szybko dosyć, nie? Mm. No ale sraczka z baczka. Ogólnie, no to niestety muszę zmienić już yy, streaka, bo zero mamy niestety. Mamy luza jednego. Dostaliśmy minus dziewięć raczej, nie? Czyli mamy osiemnaście M M R. No niestety, takie życie. Mamy jednego, w sumie jakbyśmy dostali dwa, to by było dobrze. Byśmy mogli zrobić tą fajną wymiankę. No to albo od razu czerwony, jakbym dostał, też by było zajebiście. Jest to to najgorsze. To jest specjalny, no niestety. I rzut specjalny. A ja sobie zagram, myślę, ten turniej. Niby ma powiadomienia.
Z Mesa, więc z tego co, co no mi się wydaje, no jedynie może mieć rozładowany telefon, nie? Ta nie odbierze, nie ma szans. Dobra, spróbuję trochę tych pinczy porobić. Aczkolwiek teraz będzie grand pinczyk. Żartowałem jednak. Teraz będzie grand pinczyk. To nie był grand pinczyk, ale okej. Ej, to było dobre pod pincha zwykłego, pod kuksir pincha jakby. No to nie był pinch. Ej, to było ładne. Ładnie za plecy. No piękny. Flick. Limpon, okej. Ja pierdzielę.
Polonia gra w dziesiątkę, nie? Zieliński do...
G G Clash powraca. To już nie jest takie free, nie? Nie, to nie wejdzie, nie ma szans, ale... Mm. No mój gra jakimś gównem, nie?
No ładnie mnie tutaj. Dobra. Bump. O Jezu Maria. Nie, nie miałem jak już. Daj do lewej Red Hawku. Zajebiście. Mhm. No i niestety demo. No mój ma na open, ale że debilem jest, no to strzela w ludzi zamiast w bramkę. Tak się akurat złożyło jakoś. Um, mój poszedł na raz. Oj. Chciałem właśnie to jakoś tak odbić, nie? No ale... Zauważyłem, że twój błąd, tak szczerze to, no, no. Nie wiem już, serio. Nie wiem, ci ludzie... Ta, tylko że ja nie mam boosta i muszę lecieć na ich right cornera.
Jeszcze łóżko.
Mm. Dobra, jest jeden jeden. Na szczęście. Ja szczerze? No jest left corner. Dobra, nie, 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 nie lecę po setkę. Dobra. Ej, to był save top. To już serio. Bruce nawet by mi szacun dał. O Jezus, Jezus, Jezus. Przepraszam. Jakby zagrywkę, no nie wyczytałem tej zagrywki, nie wiem. Niech on challenge'uje, ja w razie czego jestem za nim ładnie. Znaczy nie, on coś tam porobi z tymi turbosami. On jest pierwszy, ale jestem bliżej, więc mogę to zablokować. Myślałem, że on to odbije na prosto, ale to jest gol. Naprawdę ładny strzał. Fajnie. O Jezus Maria.
Już dwie godziny temu. U. Dobra. Dobra, widzowie. Dobra, dobra. I have it. Okej. Okay. Nic się nie stało, znaczy. Okay. Spróbuję go właśnie bumpnąć. A ja... O, przepraszam, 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 mordo. Speed aerial szybki do mojego. No niestety ja się jeszcze kręciłem. A przez co no nie mogłem tak szybko dolecieć do tej piłeczki. Okej. Ja się chciałem tak, żeby jeden został w obronie, ale ten drugi ładnie też powrócił do niej. Eee, no i jest gol, nie? Jest gol. Eee. Co?